Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się tematem klasycznej motoryzacji, która była dostępna dla większej rzeszy odbiorców aniżeli samochody. Zajmiemy się klasycznymi jednośladami, pojazdami, które zmotoryzowały Polskę jeszcze długo wcześniej, zanim pojawił się mały Fiat. Jak to się wszystko zaczęło? Po drugiej wojnie światowej kraj był kompletnie zniszczony, a produkcja motoryzacyjna skupiła się na pojazdach, które mogły odbudować kraj i uruchomić gospodarkę. Jeśli chodzi o transport, no to głównie em, skupiono się na transporcie publicznym. Powstała oczywiście fabryka F S O, fabryka samochodów osobowych na Żeraniu, z której zaczę-, zaczęły zjeżdżać pierwsze modele Warszawy, ale były to samochody przeznaczone głównie dla służb, dla działaczy partyjnych, nie za bardzo dla zwykłego zjadacza chleba. Samochód był niemalże, jak na tamte czasy, luksusowy i bardzo trudno dostępny oraz drogi. Także produkcja Syreny nie bardzo poprawiła sytuację. Był plan wprowadzenia bardzo taniego samochodu. Samochodu z silnikiem niemalże motocyklowym, bo był to dwusuwowy silnik dwucylindrowy o pojemności trzystu centymetrów sześciennych, który generował od kilku do kilkunastu koni mechanicznych. Był to Mikrus M R trzysta. No niestety nie udało się wdrożyć go do dużej seryjnej produkcji. No i musieliśmy, jeśli chodzi o samochody, czekać dopiero na Malucha. A co było wcześniej? Dużo łatwiej, dużo prościej i dużo taniej można było produkować motocykle. I to właśnie motocykle zmotoryzowały Polskę. Myślę, że taką wielką legendą motoryzacyjną, jeżeli chodzi o polskie jednoślady, jest motocykl W S K. Każdy zna W S K, wielu myślę, że jeździło i dzisiaj W S K, kiedy zmieniły się przepisy i możemy W S K jeździć na kategorii B, znowu W S K wraca do łask, bo jest to naprawdę świetny motocykl, o którym warto pamiętać, którego historię warto kultywować, bo już takich produktów więcej nie będzie.
Ciekawymi klasykami, którymi warto się zainteresować, które warto uratować, są motorowery Rometa. Pojazdy, które jeszcze kilka, kilkanaście lat temu można było kupić za bezcen. No dzisiaj ich ceny poszły wyraźnie w górę, bo za w miarę ładne, w miarę jeżdżące egzemplarze z aktualnym ubezpieczeniem, przeglądem trzeba zapłacić od kilku do nawet kilkunastu tysięcy złotych. Warto te pojazdy naprawiać, warto je ratować. Części są w dalszym ciągu dostępne. Jest to pojazd, który nie wymaga od nas tak dużo jak samochód. Jego przechowanie jest bardzo proste. Wystarczy jakiś garaż, jakaś piwnica. Niektórzy nawet swoje motorowery trzymali w pokojach, w bloku, wnosili je po schodach. Tak to wyglądało. Te pojazdy kiedyś, dzisiaj może ktoś się z tego śmieje, ale kiedyś to było naprawdę coś wielkiego mieć komara. Z opowieści znam, że mój sąsiad, który miał bodajże M Z-kę, wprowadzał ją do domu po kilku stromych schodach i ten motocykl stał na ganku w domu, mimo tego, że było miejsce do tego, żeby ten motocykl gdzieś schować, był garaż, były jakieś stodoły, no ale to był tak ważny pojazd, tak cenny dla niego, że musiał stać w domu. I są różne oferty, zaczynające się od kilkuset złotych z pojazdów zdekompletowanych, bez dokumentów. Jeśli chcecie odbudowywać taki pojazd, warto kupić pojazd, który chociażby ma dokumenty, bo odbudowa tego pojazdu jest bardzo prosta. Nawet jeśli ktoś nie ma pojęcia kompletnie o motoryzacji, są dostępne różnego rodzaju poradniki, katalogi części ze schematami, jak składać taki motorek. I rzeczywiście, kiedy już mamy pomalowaną, wypiaskowaną, pomalowaną ramę, to taki motor możemy nawet składać w domu, jeśli mamy kawałek miejsca. Nie potrzebujemy garażu, nie musimy go znajdować dla niego miejsca parkingowego, więc to jest dużo, dużo prostsze.
Jeśli chodzi o motorowery Rometa, to jest jeden szczególnie dla mnie ważny. Jest to Romet Pony pięćdziesiąt, czyli popularna motorynka, produkowana od lat siedemdziesiątych w różnych wersjach, od M jeden, M dwa, M trzy po trzysta jeden, którego produkcję zakończono w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Motorek niezwykle pożądany przez młodzież, który wygląda cudownie, jest taką małą perełką polskiej motoryzacji, którą warto uratować, warto kultywować. Coraz trudniej jest kupić motorynkę w, w rozsądnej kwocie, bo w tym momencie ceny zadbanych egzemplarzy, bardzo ładnie zachowanych egzemplarzy już sięgają nawet dziesięciu tysięcy złotych. Ale jeśli chodzi o odbudowę, jakiś czas temu spotkałem ogłoszenie sprzedaży ramy, nowej ramy do motorynki, która już była nieco zmodyfikowana, tylny wahacz był na łożyskach igiełkowych. Nawet spotkałem informację, że właściciele tej aukcji pomagali w jakiś sposób zarejestrować te, te nowe ramy jako nowy motocykl. Nie wiem, w jaki sposób miałoby się to odbyć. Niestety ostatnio nie znalazłem już tego ogłoszenia. Jeśli ktoś wie o czymś takim, to bardzo proszę, dajcie znać. Ale faktycznie odbudowywane są te motorki. Rzeczywiście ramy są oferowane, więc jeśli mamy, mamy gotową ramę, to większość elementów jest dostępnych. Jeśli uda nam się kupić jakiś zbiornik paliwa, widziałem ogłoszenia też kół do sprzedaży, więc wszystko jest właściwie dostępne i to jest bardzo fajne, że właściwie od zera możemy ten motorek zbudować sami własnymi rękami i to jest coś pięknego. To jest właśnie piękne w jednośladach.
Jeśli chodzi o rynek motorowerów, jest jeszcze jedna konstrukcja, która jest jak na motorower naprawdę konstrukcją bardzo dojrzałą. Jest to motorower Simson S pięćdziesiąt jeden. Motorower, który niemalże przypomina już motocykl. Jest to naprawdę świetna konstrukcja, jeśli chodzi o stronę techniczną, bo zapewniał świetne osiągi porównując do naszych polskich motorowerków i wygląda naprawdę dojrzale. Wygląda już jak prawdziwy motocykl. Więc taki czternastolatek, który zrobił kartę motorowerową i dostał w swoje ręce Simsona gdzieś w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, nawet później, no to był królem świata. Naprawdę świetny, bardzo pożądany był to motorower, który naprawdę był bardzo udaną konstrukcją. Dzisiaj jest ich coraz mniej, ceny poszły w górę. Jeśli ktoś jest fanem tego typu pojazdów, to myślę, że jest to ostatni moment na to, żeby poszukać Simsona w dobrym stanie i zachować go jako przyszłego klasyka. A więc szukajcie, naprawiajcie, ratujcie, remontujcie polskie i nie tylko polskie jednoślady, bo to też jest kawał, wielki kawał historii. Nie tylko samochody, skupiamy się właśnie tylko głównie na samochodach, ale także motocykle, które są dla nas, będą właśnie łatwiejszym początkiem z klasyczną motoryzacją. Początkiem, który nie będzie dla nas taki wymagający, który pomoże nam nauczyć się troszeczkę mechaniki tego, jak były pojazdy budowane, troszeczkę zrobić samemu, bo właściwie przy samochodzie będzie nam bardzo trudno. Odbudowa blacharska auta to są duże pieniądze, a motorower, no jeśli trzeba będzie nam wypiaskować i naprawić ramę, no to powiedzmy jakieś tysiąc złotych, jeśli chcemy to zrobić w miarę dobrze, a później już się bawimy, kupujemy części, szukamy ich, składamy, przeglądamy schematy i cieszymy się tym, że sami naprawiamy swojego klasyka. Także pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałem tym materiałem, że ktoś może zainteresuje się, przypomni sobie, że gdzieś w garażu, w jakiejś szopie u wujka, dziadka czy sąsiada stoi jakiś zapomniany motorower czy motocykl, którego warto wyciągnąć, warto odkurzyć, odpalić, uratować i cieszyć się klasycznym pojazdem. Motobudowlaniec na razie.